Siemanko, to znowu ja. Od dzisiaj zagramy sobie nową serię gry pod tytułem Rage. Już kończę z escape'ami, żeby was nie, nie zanudzić. <clears throat> Przyciszymy trochę muzykę. Głosy. Efekty. Nie no, może głosy damy na pełne, żebyście słyszeli. <clears throat> Kampania. Nowa gra. Zagram sobie może, nie wiem, niech będzie średni. Dobrze, tutaj jakieś przed grą.
Czas pozostały do uderzenia Apophis sto.
Przyjąłem, stacja Atlas. Tu jeden jeden trzy cztery. Sprawdźcie systemy.
Wszystkie systemy sprawne jeden jeden trzy cztery. Uruchomiono protokół startu Arki. Rozpoczęto procedury kriogeniczne. Przejść do wstrzyknięcia nanotrytów.
Przyjąłem. Systemy kriogeniczne uruchomione. Ingres przygotowany. Wszystko działa na dziewięćdziesiąt siedem procent.
Wszystkie arki zabezpieczone. Rozpocząć procedurę ziemną.
Tu jeden jeden trzy cztery. Przyjąłem. Cele potwierdzone. Diagnostyka zakończona. Personel A R K przechodzi w stan uśpienia. Tu jeden jeden trzy cztery. Bez odbioru.
Przyjęłam jeden jeden trzy cztery. Zakrzepnijcie się.
Nie mogę tego przewinąć.
Tu stacja Atlas. Bez odbioru. Obyśmy dożyli jutra.
Wykryto zewnętrzne zakłócenia. Komory kriogeniczne zagrożone. Komora Omega pięć włączona. Awaryjna aktywacja nanotrytowa rozpoczęta. trzy, dwa, jeden. Sekwencer nanotrytowy włączony. Zwolnić blokady komór kriogenicznych.
Temperatura wnętrza arki w normie.
Dobrze, zacz...
Wewnętrzne systemy danych przeładowywane.
zaczynamy grę. Patrz w górę. Czułość myszki będę musiał zmniejszyć.
Wszystkie nanotrytowe systemy biousprawnień gotowe. Nanotryty aktywne. Obecna pozycja nieznana. Zdalna boja lokacyjna nie działa. Pełne testy diagnostyczne uruchomione. Zewnętrzne blokady ciśnieniowe zwolnione. Wyjście bezpieczeństwa gotowe.
<laughs> Skończysz gadać.
Zamek drzwi zewnętrznych otwarty. Odtwarzanie nagrania.
Mówi prezydent Davis. Wy, ochotnicy, którzy zgłosiliście się do Arki, jesteście ostatnią nadzieją ludzkości. Nasze przetrwanie spoczywa w waszych rękach. Nikt nie wie, co napotkacie po przebudzeniu. Ale pamiętajcie, że wy oraz zawartość tych ark uformują ostatnią barierę przed wyginięciem ludzkości. Nasze modły będą z wami. Niech Bóg was prowadzi.
No dobra.
Koniec nagrania.
No to, to są te drzwi, ja tam cały czas podchodzę. <clears throat> Jasno. Tędy na dół. Bum, nie ma gościa.
Ej ty! Rusz się tu!
No dobra. Już biegnę.
Tu nie jest bezpiecznie, wskakuj. Wiem, że pewnie chciałbyś zadać kilka pytań, ale musimy stąd spadać.
Pierwsza część. Pierwsza, pierwsza część tej serii to chyba z samych filmików będzie się składać.
Na tych wzgórzach aż roi się od bandytów. Spadamy. Jestem Dan Hagar, a ty jesteś zajebistym szczęściarzem. Wiesz, że ocaleli z Arki warci są dużo kasy dla każdego, kto ich odstawi władzy? Czekaj. Ty nawet jeszcze nie wiesz o władzy. Cóż, przypuszczam, że o niczym jeszcze nie wiesz. <laughs> Witaj w przyszłości.
Leć czymś.
Uwaga, bandyci.
Fatalnie, że masz ten kombinezon z Arki, aż prosisz się o strzał. To ich terytorium, pewnie szukają swoich kumpli. Cholera, teraz obaj mamy przechlapane.
Jedź, a nie gadaj.
Musimy dostać się do mnie. Będą wściekli, jak zobaczą, co zrobiłem. Ciebie też zaczną szukać. Mam plan, który pomoże nam się z tego wyplątać.
To fajnie, fajnie.
Oto jesteśmy, nie ma jak w domu.
Piękna grafika w grze.
Musimy pogadać. Wysiadaj z bagi.
Już siadam. Tylko nie bij.
Chodź, tędy.
No idź.
Naprawdę wiele ryzykowałem, ratując cię. Nie tylko swoim życiem, ale życiem wszystkich tutaj. Przetrwałem tak długo, bo trzymałem się z dala od kłopotów. Teraz wszystko może się zmienić.
No, co ja mam zrobić?
Oto czego od ciebie chcę. Udaj się do kryjówki bandytów i pozbądź się ich. Oto i cała robota. Nikt poza tobą nie może ujść z życiem. Weź moje I T V z garażu oraz pistolet i zapasy z lady. Powodzenia.
Dzięki.
Możesz liczyć na coś więcej niż dziękuję. Wracaj żywy, a znajdę zbro... Ci bandyci nie powinni być zbyt trudni do likwidacji. Nie dla ciebie. Wiem, że jest coś szczególnego w was, ludziach z Arki.
Dobra, nie baw się tym pistolecikiem, idziemy. No, no, przejdziemy. Jedziemy. Shift dopalacz. No.
Um. Wjeżdżamy na ich terytorium. Zobaczymy, co będzie ciekawego. Dobra. Ekwipunek. Gdy nanocyty działają zbyt wolno, bandaże. Mniejsza z tym. Jak ja mam z tego wyjść tutaj? Dobra, wysiadamy. Ja to może ten kawałek biegnę. Ładuje się. Możesz łupić ciała, zbliżając się do nich, naciskając S. Staraj się przeszukiwać wszystkie ciała, jakie znajdziesz, by mieć zapas amunicji, części i gotówki.
Na dole! Bierz go! Natychmiast! Dorwę go!
No chyba nie. Chyba ci coś nie pykło. Musimy wrócić tego frajera zebrać. Oczywiście nie będę zbierał wszystkich, bo na pewno mi się nie będzie chciało, ale przynajmniej na początku.
Tam!
Ja po...
Urwę ci ryj!
<laughs> Śmieszne. Urwiesz mi ryj? Nie wiem, czy to mam zeskoczyć. Pewnie zaraz wyskoczy jakiś debil na mnie. Stroluje mnie.
Mhm. Trup. Co, ja się wróciłem? Niemożliwe. Musiałem pomylić drogi. To mogłem przejść tędy, a nie musiałem iść naokoło. A do tego trzeba mieć gryzarkę. Tutaj trzeba iść. Przynajmniej tak mi się zdaje. Strasznie.
Stój tam!
Ja fucking...
Wypa...
Porobiłeś. Psy. No, oczywiście musi być scenka. Wciągają mnie. Wiszę.
No, no, patrzcie, co Hagar do nas przysłał. Jak śmiesz w ogóle myśleć o wchodzeniu do naszego domu?
Ale piękny jesteś.
Zabierzcie go do rzeźni.
Rzeźni.
A, jesteś przytomny. Dobrze. Lubię, gdy moja ofiara jest świadoma, co ją czeka. Obiecuję, to będzie bolało.
O nie. Aha, czyli mamy razem, jak się punkty zbiegną. Dobra. Chyba go na żygi wziął. Dobra, odzyskałem spluwę. Pustko, pustkowia to niebezpieczne miejsce, dlatego częściej zapisywanie gra może być przydatne. Co to? Naboje do pistoletu. Przydadzą się.
A to kto idzie?
Leżeć szmato.
Tam jest.
O, trochę was tu jest. Ale zes. Nie headshot.
No chodź tu, skurwielu. Usadził mnie w dupie.
Chodź! Ciągnij.
Nieźle nam wpierdolił.
Już przeszło ci? Czy musimy iść tutaj?
Stój tam! Przeparkuję ci twarz!
Ło! Gruby śród. Chyba dalej to mówię.
Widzę go!
Ło, ale żeście mnie zaskoczyli.
Co do diabła? Urwę ci ryj!
To poskakałeś?
Twoja krew będzie dobrze wyglądać na ścianach!
No fajnie. No brakło mi naboi.
Tam! No chodź tu, skurwielu!
Nie, brakło mi.
Jesteś mój!
Wiedziałem, że mi braknie. Czułem to. No.
Potrzebna po... Jest tam! Urwę ci ryj!
No fajnie, granata sobie wyrzuciłem. Naboje mam, dobra. Coś wykombinujemy.
Stój tam! Sukin syn trafił mnie!
Zbieramy dwa naboje. A, ty jeszcze żyjesz, kolego. No to już nie żyjesz. Dobrze.
Co to jest?
Siemanko.
Jest tam!
O, ale mi wrzuciło.
Tam jest!
Dobra. Idziemy.
Gdzie jest reszta? Jest tam! O cholera, teraz będę krwawił.
No, fajnie, fajnie. No to innego nie mam.
Cholera!
Na hardcora. Na hardcora rozwaliłem wszystkich. Dobra. Wyrównaj oddech.
Równo nas tu rozpierdala!
Cofaj się! Dobra, trzeba znowu powtórzyć akcję. Dostał hita. Zjedź na dół na tyrolce? A, dobra, tyrolce. Biorę sobie ciało. Bum, lecimy. Wróć do Dana Hagara. No, tu mamy wyjście. Już do niego pędzę. Ogółem gra mi się bardzo podoba. Grafika jest bardzo ładna. Jak na razie to widzę tylko same plusy. No, fajnie jeździ, fajnie. Jedziemy. Nitro. Pierwsza misja także może być nieciekawa jeszcze. O! Ale myślę, że z innymi misjami będzie inaczej. Pali się coś? Terytorium Hagar. Wjeżdżamy. No, przyjdziemy do niego. Pamiętaj, w od-, odwiedzaniu Haleka, kupca w osadzie Hagara, kupi wszystkie śmieci, jakie zbierasz. Zbierzesz.
Dobra robota, wszyscy poczuliśmy się trochę bezpieczniej. Masz naszą wdzięczność, a z nią pancerz, który obiecaliśmy. Ale mamy kolejny kłopot. Słuchaj, gdy cię nie było, osada została zaatakowana przez grupę bandytów, jakich wcześniej nie widzieliśmy. Nic nie zabrali. Przybyli tylko zabijać. Kilkoro dobrych ludzi zostało rannych i zaczyna nam brakować lekarstw. Będę potrzebować twojej pomocy.
Dobrze, ale to już w następnym odcinku. Subujcie, lajkujcie, komentujcie. Mówcie, co możemy, co mogę poprawić, co się wam podoba, co nie. No i to było na tyle. Dzięki, cześć.